Apokalipsa dzień po dniu. Co robi obraz bestii? I dano jej, by duchem obdarzyła obraz bestii, tak iż nawet przemówił obraz bestii i mógł sprawić, że zostaną zabici wszyscy, którzy nie oddadzą pokłonu obrazowi bestii. Apokalipsa, rozdział 13, wiersz 15. Fałszywe zmartwychwstanie, fałszywy prorok, a teraz fałszywe dzieło stworzenia? Biblia opisuje Boże stworzenie ludzkości w następujący sposób. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. Rodzaju 2:7. Warto zwrócić uwagę na analogię w dzisiejszym wersecie, gdy drugi agent diabła, Stany Zjednoczone, powołuje do życia obraz bestii, religijno-polityczne potomstwo papiestwa. Biblia na wiele sposobów pokazuje, że szatan jest mistrzem fałszerstwa. Desperacko pragnie być jak najwyższy, Izajasz 14:14. A w dniach ostatecznych robi wszystko, co tylko w jego mocy. Przypomnijmy, że Stany Zjednoczone będą mówić jak smok. Apokalipsa 13:11. Tutaj widzimy, co wywołuje ta mowa. Prześladowania. Wiemy już, że jest to domena smoka. Apokalipsa 12, 4, 13, 16 i 17. Naród przemawia poprzez swoje prawa. Naród religijno-polityczny przemawia poprzez prawa religijne. Prawa Stanów Zjednoczonych, które utworzyły obraz bestii, będą dyktowane przez odstępczą protestancką klasę rządzącą. I zgodnie z dzisiejszym wersetem, tak jak w średniowieczu, papiestwo zmasakrowało miliony protestantów za niepodporządkowanie się jego dekretom, tak i odstępczy protestantyzm, jak na ironię, pójdzie w jego ślady. Zauważmy, że te dwie bestie są w stanie tego dokonać dzięki swojemu systemowi rządów, czyli Unii Kościoła i państwa. Władza cywilna jest wykorzystywana do egzekwowania ich religijnej woli. Choć obecnie Ameryka szczyci się rozdziałem Kościoła od państwa, to wkrótce się to zmieni. Nie popełnij błędu. Wymuszone uwielbienie to metoda działania diabła, a nie Boga. Diabeł chce być Bogiem, ale nie pod względem charakteru, a tylko pod względem mocy i pozycji. Chce przywłaszczyć sobie kult przeznaczony dla prawdziwego Boga. Historia wielokrotnie pokazuje, że robi to za wszelką cenę, nawet kosztem tak cennego ludzkiego życia. Nie daj się zwieść jego pozorom wdzięku i oszustwom. To on chce odebrać nam wolność wyboru i pragnie zagrabić naszą wolność sumienia. To on jest złodziejem, despotą i terrorystą.
Czy możemy razem się pomodlić? Podczas gdy diabeł dąży do odebrania tego, co nie należy do niego, dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że za darmo dajesz mi to, na co zasłużyłem najmniej, moje życie. Do dalszego studiowania. Księga Jozuego, rozdział 24, wiersz 15. Psalm 115, wiersze od 4 do 8. Księga Daniela, rozdział 3, wiersze od 1 do 30.